Dzień dobry Państwu, tutaj Piotr Kaim, kanał Tupot Szachowego Bluesa. W dotychczasowych pogadankach opowiadałem o tym, w jaki sposób należy partię szachów zaczynać, bądź też o tym, w jaki sposób zaczynać jej nie należy. Tym razem zajmę się sprawami z przeciwnego bieguna, a więc rozpocznę cykl pogadanek na temat finału partii szachowej. Opowiadać będę o tym, w jaki sposób partię szachów możemy zakończyć, a co być może jeszcze ważniejsze, w jaki sposób możemy ją zakończyć z sukcesem, czyli zwycięstwem, bo o to wszystkim nam chodzi, poza tym, że odczuwamy przyjemność z powodu samej gry. Na pierwszy ogień pójdzie schemat matowania króla przy pomocy dwóch ciężkich figur. Figury ciężkie to hetman oraz wieża. Na rozgrzewkę zapraszam do zmierzenia się z zadaniem, które ułożyłem specjalnie na użytek tej pogadanki. Zadanie polega na tym, że w pozycji, którą widzicie teraz na szachownicy, białe są na ruchu i dają mata w trzech posunięciach. Jeżeli przyjrzycie się tej pozycji, to zobaczycie, że na pierwszy rzut oka białe są w nie lada opałach, dlatego że czarny hetman wdarł się w okolice białego króla i w tym momencie grozi ruchem hetman G2 mat. Co więcej, nie ma żadnej białej figury, która w szybki sposób mogłaby przyjść białemu królowi na pomoc. W związku z tym białe muszą się naprawdę sprężać, nie tylko po to, żeby tę partię wygrać, ale wręcz po to, żeby jej błyskawicznie nie przegrać. Za chwilę poproszę wszystkich o zrobienie pauzy. Po tej pauzie weźcie 15-sekundowy namysł i po tych 15 sekundach możecie pauzę odblokować i ja pokażę rozwiązanie. A teraz pauza, czyli spacja. W pozycji tej sprawdza się zasada, że najlepszą obroną jest atak i jedynym dobrym posunięciem jest wzięcie śmiałe pionka hetmanem na b7. To jest ruch hetman bije b7 szach. Czarne nie mają żadnej innej odpowiedzi poza wzięciem tego hetmana królem i białe mogą przystąpić do matowania dwoma wieżami. Pierwszy ruch, wieża b2 szach. Proszę zwrócić uwagę, że w wyniku tego szacha czarny król zmuszony jest do odejścia na bandę, czyli na linię A. Dlatego, że Ewentualny odwrót w drugą stronę, czyli na linię C, w tym przypadku na pole C6, jest uniemożliwiony przez drugą białą wieżę, która kontroluje całą linię C. W związku z tym czarne muszą zejść na bandę i nie ma znaczenia, czy odejdą na pole A6, A7 czy A8. Wszystko jedno, gdzie pójdą, powiedzmy, że pójdą na pole A6. Białe w odpowiedzi mogą zagrać wieża A1 i jest mat. Jedna wieża odcina czarnemu królowi odwrót na linię B, a druga wieża matuje tego króla po linii A. Zaprezentowana przed chwilą sekwencja składa się na trzyposunięciową kombinację. Warto zwrócić uwagę, że kombinacje to ten element sztuki szachowej, który budzi największy zachwyt, a z drugiej strony jest też bardzo często przedmiotem zupełnie mylnych wyobrażeń. Kiedy rozmawiam z szachistami, a zwłaszcza szachistkami początkującymi, to bardzo często słyszę takie oto uwagi. Kiedy ja będę w stanie przeprowadzić jakąkolwiek kombinację? Albo jeszcze lepiej, nigdy nie będę w stanie przeprowadzić żadnej kombinacji. W podobnych stwierdzeniach tkwi brak wiary we własne możliwości, a po drugie brak zrozumienia, przy czym na poziomie początkującym jest on zupełnie uzasadniony. Otóż brak zrozumienia, na czym polega dobra gra w szachy i na czym polegają kombinacje w szczególności. Otóż jedno i drugie składa się z elementów wiedzy, które należy ze sobą połączyć w taki sam sposób, w jaki łączymy perły bądź korale po to, żeby uzyskać naszyjnik. W tym przypadku mamy dwie takie perły. Otóż pierwszą perłą jest ogólna wiedza, że jeżeli szukamy forsownego mata, forsownego, czyli takiego, od którego przeciwnik w żaden sposób nie może się obronić i jak po sznurku idzie ścieżką, którą my mu wyznaczyliśmy. Otóż jeżeli szukamy takiego forsownego mata, to nie boimy się oddać figury, nawet tej najsilniejszej, czyli hetmana. Nie wykluczamy z góry ruchów takich jak hetman bije b7 szach. Przeciwnik bije i tutaj mamy do czynienia z drugą perłą, jaką jest mechanizm, w gruncie rzeczy dość prosty, matowania osamotnionego króla dwiema ciężkimi figurami, w tym przypadku wieżami. A więc gramy wieża b2 szach, król schodzi na bandę i wieża a1 mat.
Trzeba przy tym mocno podkreślić, że ten mechanizm to jest coś, co każdy opanować musi. Jeżeli tego nie zrobicie, a ściślej rzecz ujmując, jeżeli nie będziecie nim operować na pstryknięcie palców, to będziecie mieli problem z wygraniem jakiejkolwiek partii. Właśnie dlatego przyjrzę się temu mechanizmowi bardziej detalicznie, pokazując, w jaki sposób działa w pozycjach, które są znacznie prostsze niż ta, którą rozpatrywaliśmy przed chwilą. Przy okazji powiemy sobie dwa słowa o naturze ciężkich figur. To jest pozycja elementarna, którą wygrywamy białymi bez najmniejszego problemu, z uwagi na przygniatającą przewagę materialną w postaci dwóch wież. Niemniej jednak o tego typu pozycjach warto kilka rzeczy wiedzieć. Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli tylko będziemy grali w sposób sensowny, to wygramy z całą pewnością prędzej czy później. Dlatego nie trzeba się stresować, jeżeli zrobimy jedną czy dwie niedokładności, bo jedyny skutek będzie taki, że być może wygramy parę ruchów później niż przy grze idealnej. Druga rzecz i ważniejsza jest taka, że czarnego króla trudno będzie zamatować, dopóki stoi on w środku szachownicy. Dlatego zmierzamy do zrzucenia go na linię ostatnią, ewentualnie na bandę i tam zamatować go będzie łatwiej. I to jest tylko kwestia decyzji, w którą stronę będziemy go spychać. Na przykład możemy podjąć decyzję, że będziemy starali się go zepchnąć na ostatnią linię, czyli tutaj, na ten kraniec, i zmierzamy do tego, żeby ten król sobie stanął gdzieś na tej ostatniej linii. Jedna z naszych wież będzie mu odcinać dostęp do linii przedostatniej, a druga wejdzie na ostatnią i będzie go po tej ostatniej linii matować. Żeby taki skutek osiągnąć, wymagana jest tylko odrobina systematyczności. Teraz wracam do tej pozycji wyjściowej, żeby pokazać, jak do tej ostatecznej pozycji doprowadzić. Kluczem odpowiedniej procedury jest spostrzeżenie, że ciężka figura, w tym także wieża, jest w stanie ustawić przed nieprzyjacielskim królem tak zwaną barierę. Jeżeli teraz zagramy jedną z wież na pole H3, zobaczmy, że ta wieża ostrzeliwuje całą trzecią linię i to jest właśnie ta bariera, bo król na tę trzecią linię nie ma wstępu. Jeżeli dalej próbuje się utrzymać w środku szachownicy, to tę wieżę, która tworzy barierę, zostawiamy w spokoju na jej miejscu, natomiast drugą wieżę stawiamy na linię sąsiednią, a więc szachujemy króla. W ten sposób król nie ma wstępu ani na linię trzecią, a z kolei Z linii czwartej jest wyrzucany przez drugą wieżę, w związku z tym musi iść na linię piątą. I teraz sytuacja się powtarza, to znaczy ta wieża tutaj z pola B4 tworzy barierę po linii czwartej, więc tę wieżę zostawiamy w spokoju, natomiast drugą wieżę stawiamy na linii piątej, czyli wieża z B4 tworzy barierę, a wieża z pola H5 szachuje po piątej linii i spycha króla na linię szóstą. Król schodzi na pole C6 i tutaj pojawia się drobna komplikacja, bo mechanizm jest taki, że ta wieża z H5 tworzy barierę po piątej linii, w związku z tym chcielibyśmy drugą wieżę ustawić na linii szóstej. Ale chwilowo nie możemy tego zrobić, dlatego że jedynym polem z linii szóstej, jakie jest dostępne dla tej wieży z B4, jest pole B6, które znajduje się w zasięgu rażenia nieprzyjacielskiego króla. Gdybyśmy tę wieżę postawili na B6, to czarny król by tę wieżę zbił, co nie byłoby wskazane. W związku z tym co robimy? Otóż robimy rzecz bardzo prostą, czyli przerzucamy tę wieżę z B4 możliwie daleko od pola rażenia nieprzyjacielskiego króla, przy czym nie aż tak daleko może jak na pole H4, bo tutaj byśmy sobie uniemożliwili wtargnięcie tą wieżą z H4 na pole H6, czyli na szóstą linię, na czym nam zależy. W związku z tym przestawiamy tę wieżę daleko, ale nie tak, żeby sobie blokować dostęp do szóstej linii w następnym ruchu. Czyli gramy wieżą na pole G4. Jeżeli teraz król dalej sobie chodzi po szóstej linii, no to oczywiście tutaj mamy po piątej barierę, więc tę wieżę, która tworzy barierę, po staremu zostawiamy w spokoju, natomiast drugą wieżą wkraczamy na linię szóstą i spychamy czarnego króla z linii szóstej. Król spada zatem na linię siódmą, wieża na linii szóstej tworzy barierę, więc druga wieża wkracza na linię siódmą. Król schodzi na ostatnią linię i jesteśmy bliscy zwycięstwa. Aczkolwiek musimy tutaj znowuż pokonać drobną komplikację, bo chcielibyśmy zostawić jedną wieżę na linii siódmej, a drugą wyjść na linię ósmą, przy czym nie możemy chwilowo tego zrobić, dlatego że pole G8 jest w zasięgu rażenia czarnego króla. Więc możemy tutaj to załatwić na różne sposoby. Może najprościej będzie tak, że przygotujemy tutaj wtargnięcie tej wieży na linię ósmą w taki sposób, żeby była ona bezpieczna. Co prawda król może jeszcze przez chwilę się stawiać, bo atakuje tę wieżę, która tworzy barierę, więc tą wieżę też zabieramy na drugi koniec szachownicy.
Król tutaj już może wszystko jedno, czy pójdzie tu, czy tu. Powiedzmy, że idzie na pole F8. No i stawiamy tę drugą wieżę, to jest gwóźdź do trumny i dajemy mata. To jest cała procedura matowania dwoma ciężkimi figurami. Ona się sprawdza, jeżeli mamy dwie wieże przeciwko osamotnionemu królowi. Oczywiście sprawdzi się też, jeżeli mamy wieżę i hetmana. To wygrać tutaj taką pozycję z wieżą i hetmanem jest jeszcze łatwiej, więc nie ma sensu tutaj Wam tego pokazywać. A teraz wracamy do przykładów, w których podobne mechanizmy możemy wykorzystywać w sytuacjach, kiedy wymagane jest przeprowadzenie jakiejś kombinacji. Na szachownicy mamy pozycję z partii rozegranej w 1978 roku. Białymi grał Aleksander Iwanow, szachista rosyjski mieszkający obecnie w Stanach Zjednoczonych, a czarnymi Arszak Petrosjan, Ormianin, a zarazem jeden z najwybitniejszych współczesnych trenerów szachowych. Pozycję tę można potraktować jak zadanie, a treść tego zadania brzmi następująco. Białe zaczynają i dają mata w trzech posunięciach. Jest to szach, szach i mat. Kto chce się zastanowić, może w tym momencie zrobić pauzę, po której ja podam rozwiązanie tego zadania. Pauza. A rozwiązanie zadania jest następujące. Białe zabiły hetmanem pionka na H7, czarne nie mają wyboru i muszą bić hetmana i tworzy się mechanizm, o którym mówiłem przed momentem. Biała wieża z G2 tworzy barierę po linii G, natomiast druga wieża wchodzi na linię H i po tej linii H matuje. Oczywiście czarne mogą jeszcze desperacko zasłonić się gońcem przed tym szachem, tylko że jest to rozwiązanie na krótką metę, dlatego że goniec jest niebroniony i biała wieża może tego gońca zbić i jest mat w sposób definitywny. Na zakończenie jeszcze jedno zadanie. Pozycja również inspirowana historyczną, praktyczną partią, aczkolwiek tę pozycję w stosunku do partii lekko zmodyfikowałem, więc nie będę podawał nazwisk graczy. A zadanie jest następujące. Gracie, uwaga, czarnymi i dajecie mata w trzech posunięciach. Tym razem nie będę podawał rozwiązania, ale bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby dzielić się rozwiązaniem w komentarzach do mojego filmu. Zanim przejdę do pożegnania, możecie zrobić pauzę i zastanowić się nad tym, co chcecie zagrać. Pauza.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że niebawem zobaczymy się przy następnym, a po tym następnym będzie kolejny i jeszcze jeden, i jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Tym sposobem tupot szachowego bluesa nie zamilknie nigdy. A tymczasem wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.